Moc świątecznych atrakcji.
Czyli Wigilia Miejska przed ratuszem.
Między 16 a 20 grudnia na Placu Piłsudskiego czeka na Was moc bożonarodzeniowych atrakcji, które dla Was przygotowaliśmy.
Od 16 do 20 grudnia zapraszamy do odwiedzenia szopki bożonarodzeniowej z rzeźbami kutnowskich artystów.
I z żywymi zwierzętami.
A po drodze do szopki zajrzyjcie koniecznie na jarmark świąteczny.
17 grudnia między 15 a 18 zapraszamy na ND Czyta Dzieciom.
Czyli czytanie najpiękniejszych bajek dla dzieci.
Kolędowanie w wykonaniu sekcji wokalnej.
Spotkanie z Mikołajem, zabawy i konkursy.
Inwazja bajkowych postaci.
I akcja Podziel się bajką promująca czytanie i dzielenie się.
18 grudnia między 12 a 18 na Placu Piłsudskiego będzie Mikołaj.
Jak nie zdążyliście napisać listu, to koniecznie skorzystajcie z okazji i poproście go o prezent osobiście.
A jeśli napisaliście, to przyjdźcie koniecznie zrobić sobie zdjęcie z reniferami.
Od 15 18 grudnia ulicą Królewską przemaszerują radosne Mikołaje wraz z orkiestrą OSP i szczudlarzami, którzy zaprowadzą nas na Plac Piłsudskiego.
Gdzie usłyszycie świąteczne życzenia od prezydenta miasta Kutna.
Będziecie mogli zjeść coś ciepłego w ramach wigilijnego poczęstunku.
A potem wytańczyć i wyśpiewać kalorie podczas występów na scenie.
Usłyszymy młodych wokalistów podczas koncertu galowego 10. Kutnowskiego Festiwalu Kolęd i Pastorałek.
Zobaczymy występy sekcji tanecznych Kadek.
A potem zaśpiewamy kolędy z zespołem pieśni i tańca ziemi kutnowskiej.
Zapraszamy także na imprezy towarzyszące. 17 grudnia do Dworku Modrzewiowego na kiermasz bożonarodzeniowy i 18 grudnia do Muzeum Regionalnego na warsztaty tworzenia tradycyjnych ozdób choinkowych.
A jak ktoś nie był grzeczny w tym roku?
To też może przyjść.
Zapraszamy na Wigilię Miejską przed ratuszem.
Do zobaczenia na Placu Piłsudskiego!